Wiadomości z Małopolski.
24 lutego, dokładnie 12 miesięcy po tragicznym w skutkach najeździe rosyjskiego agresora na naszych sąsiadów, odbędzie się symboliczne wydarzenie – Marsz Razem dla pokoju na Ukrainie. Uroczystości rozpocznie msza święta w intencji pokoju w katedrze wawelskiej o godzinie 16:30. Po mszy, około godziny 18:00, uczestnicy będą mogli wysłuchać koncertu Młodzieżowej Akademickiej Orkiestry Symfonicznej Slobozański z Charkowa. Zaraz po koncercie z Wawelskiego Wzgórza około 18:45 wyruszy marsz, który przejdzie ulicą Grodzką na Rynek Główny, gdzie młodzi ludzie z Polski i Ukrainy, skauci i harcerze, wygłoszą wspólny apel o pokój. Chciałbym bardzo podziękować wojewodzie małopolskiemu Łukaszowi Kmicie, a także marszałkowi województwa małopolskiego Witoldowi Kozłowskiemu i prezydentowi Krakowa Jackowi Majchrowskiemu za tą inicjatywę, mówi konsul generalny Ukrainy w Krakowie Wiaczesław Wojnarowski.
W tych trudnych, mrocznych czasach Polska wzięła Ukrainę w swoje ramienia. Ja myślę, że to jest najbardziej precyzyjne określenie i korzystając z tej okazji, chciałbym bardzo podziękować każdej Polce, każdemu Polakowi, mieszkańcom Krakowa, Małopolski za te fantastyczne czyny dokonane dla pomocy Ukrainy, pomocy humanitarnej, pomocy militarnej, ale też otwarte drzwi domów polskich i serc polskich dla moich rodaków.
Trzeba powiedzieć o tych, którzy oddali dziś już wolność, za wolność swoje życie. To już są osoby liczone niestety w tysiącach. To są również dzieci, to są rodziny, ojcowie, matki. To jest przerażające i chcemy też ich pamięć uczcić, bo to trzeba robić. Trzeba uczcić pamięć tych osób. No a potem na wzór Białego Marszu, który w momencie zamachu na Ojca Świętego Jana Pawła II przeszedł przez Kraków, trochę na wzór tego Białego Marszu ruszymy właśnie wołając znowu o pokój, o rozsądek, o nawrócenie dla tych, którzy tą wojnę rozpoczęli.
Organizatorami marszu Razem dla pokoju na Ukrainie są wojewoda małopolski Łukasz Kmita, marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski, prezydent miasta Krakowa Jacek Majchrowski oraz konsul generalny Ukrainy w Krakowie Wiaczesław Wojnarowski.